Witaj, Królicza Akademio!
Witaj, Królicza Akademio. Widzę, że jest was dużo. To dobrze. A wiecie, że rozpętał się tu jakiś chaos? Znowu się zaczęły te nocowanki. Od dzisiaj w Akademii będą nowe zasady. Co, znowu zasady?
Co, znowu zasady? O nie!
O nie! Króliczki, wymyślcie zasady dla koszykarzy, żeby nie przebywali obok administratorki.
I nie obrażali maskotki.
Zasady będą dla wszystkich. To męczące, że nikt nas nie słyszy i nie rozumie.
Stop, nie jesteś nawet przewodniczącą, żeby ustalać zasady.
Uważam, że przewodniczącym powinien zostać facet, któryś z koszykarzy. Jesteśmy przecież bardzo silni, dobrze wyglądamy, więc nas posłuchają.
Zaprowadzimy tu porządek. Każdy będzie wiedział, kto tutaj rządzi.
Mario, nie jesteś administratorem, wyjdź. Jesteśmy króliczkami i jesteśmy mądre.
Mądre.
I jeszcze jedno, chłopaki. Napompowany mózg jest ważniejszy niż napompowane ciało. Ja nie jestem głupia, mogłabym być przewodniczącą. Poradziłabym sobie, Diano. Nie, przewodniczącą zostanie ktoś z króliczków. I najprawdopodobniej ja, bo to moja akademia. Diana zaprowadzi tu porządek, a my jej pomożemy. Tak, u Diany nie ma żadnych dorosłych zasad. Diana, żeby być przewodniczącą, potrzebujesz armii fanów, a nie jesteś tu zbyt lubiana. Diana, na twoim miejscu bym ją stąd wykopała. Nat, spokojnie, Stella też chce zostać przewodniczącą. Stella, moi fani są tutaj. trzy i pół miliona na Instagramie, prawie trzynaście na YouTube i dziewięć na TikToku. Jeszcze jakieś pytania? Nie mam pytań, ale zgłoszę swoją kandydaturę.
Nie, znowu dziewczyna będzie przewodniczącą. Moja kandydatura też tam będzie.
Wesprzemy cię, Kiril. Głos na Kirilla!
Wow!
Wow!
Oj, Diana, masz poważną konkurencję. No co, Kirilku, będziemy konkurować?
Tak, mimo że jesteś moją dziewczyną, to facet powinien być przewodniczącym.
Tak, koszykarz.
Tak, koszyka.